Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga 19 na Bajecznej, oczywiście na sezonach. Jak widać, stawiamy pompę. O, ładnie zaczęła działać. Będziemy przeprowadzać krowy tutaj, przywieziemy. Więc wskakujemy sobie do ciągnika. Muszę wyjść z tego. Gdzie mój jest? Tu jest mój Perkins. Podczepimy przyczepkę, przewieziemy krowę. Ta obora niestety zostanie usunięta, bo jest po prostu za wielka, tutaj mi nie pasuje ona, za nic na świecie. Także zbudowałem drugą. I będziemy sobie teraz te krowy przewozić. Mamy 4 sztuki, 3 krowy i byczka. Trzeba będzie przewieźć, przywieźć później żarcia im. Później muszę się brać za siewy rzepaku już, bo już czas najwyższy ozimy. Bo już mamy tak. Już jest czas do siewu. A miałem sprawdzić jeszcze ceny. Owiec jak wygląda. No cienko dzisiaj. A jęczmień. No jeszcze ze 2 dni dopiero się sprzeda. Na razie jakąś tam gotówkę mamy, to nam wystarczy. Najlepiej to ja bym te krowy sprzedał, postawił, kupił drugie, postawił sobie tutaj, ale z przyczyny takiej, że no to te krowy będę miał od nowa, więc trochę słabo by to było. Także je przewieziemy w drugie miejsce. Dobra, załadujmy sobie dwie krowy. O, krowy i byczka mamy nawet. Potwierdź. Przewieziemy je do drugiej obory. I już tam się ogarnie. Na dedyku czas jest włączony na stałe, więc po prostu tutaj mnie nie było. W sumie 24 godziny mnie nie było i już tutaj się ładnie wyżarły wszystko, więc nie ma problemu z tym, żeby mi coś brakowało. Kurczę, fajnie to wygląda. Czekajcie sobie, strzelimy, albo strzelimy sobie już przy nowej oborze fotkę na miniaturkę.
Troszeczkę poprawiłem bitrate, już troszeczkę lepiej to wygląda. Troszeczkę tam w ustawieniach pogrzebałem. Mam nadzieję, zobaczymy, jak wyjdzie materiał. Jak to nam się tam nagra. Lipa jest trochę z tym, że tutaj przy tej obórce się nie krowy się wyładowywuje tutaj. Takie troszeczkę, powiem wam, średnio to wygląda. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Wyłączymy sobie chudy. Zrobimy sobie fajną focie. Czekajcie, może trochę do przodu podjadę. Zrobimy fajną fotkę, żeby było widać, że tą obórkę naszą. O! Z tymi kanami na mleko. Dobra, chudy można włączyć z powrotem. Dobra, przestawiamy je. I jedziemy po drugie. Czy ja tutaj dam radę w ogóle przejeżdżać? No jakoś pomału dam radę. Tutaj trzeba, a tu będzie, ta trawa sobie urośnie tu później. Taka mała obora na 8 krówek spokojnie mi wystarczy. Tamta landara zostanie sprzedana. Odzyskam trochę miejsca na gospodarstwie. A jak tam w ogóle ta nasza soja wygląda? No jeszcze rośnie. To jeszcze czas. Także dzisiaj sobie poogarniamy krówki. Także i TMR muszę poprzewozić. Ten obornik będę musiał załadować na rozrzutnik. Dobra. Także ta obora jest pusta, będzie można ją sprzedać, ale najpierw chcę w pierwszej kolejności ogarnąć krowy. No i zabrać obornik stąd. No bo to szkoda obornika jednak. Przynajmniej gałęziami po pysku tutaj. Zupdate'owaliśmy sobie te 60 drivera i powiem wam, że dobrze zrobiliśmy, bo jednak chodzą lepiej.
I w sumie tą dwukółkę to ja będę mógł tutaj zostawić. Także przenieśmy. Dobra. Trzeba im tutaj teraz przywieźć będzie wodę, żarcia. Tą przyczepę stąd też zabrać, żeby nie przeszkadzała. No i też parę złotych odzyskam dzięki rozbiórce tamtej stodoły, no. Znaczy tamtej obory dużej. Bo tamte materiały wszystkie się ładnie sprzeda, jeszcze ludzie to kupią. Może nie odzyskamy 100%, ale z 50% odzyskamy na pewno. No my zaraz tam im podścielimy. Tam pompa jest, to troszeczkę wody im naleję. A w ogóle jak tam u nich wygląda w tej chwili. O, proszę bardzo, wodę im pompa ładnie nalała. Słomę tylko, o, jak widać troszeczkę tutaj żarcia mają, bo tu z pastwiska. To tylko słomy im tam dam i TMR-u. Także nie ma problemu. Tu nam się miejsce ładne zrobi. Idealnie mi pasuje ta 60 tutaj bez kabiny. Tylko teraz pytanie, czy ja się zmieszczę z tym ustrojstwem. No, powiem wam, że kiepsko to widzę. No i właśnie. No i właśnie. Musimy wziąć łapkę chyba. Wypchnąć ją trochę.
Tylko że teraz jej nie wypchnę. Za duża jest. Nie będę miał czym słomy tutaj wrzucać. No i właśnie się kurde tutaj wpakowałem. Wycofajmy. Teraz będzie trzeba pomyśleć, jak to zrobić. Nie przemyślałem to, że ja się tu kurnia nie zmieszczę. Wiecie co? Ja spróbuję. Spróbujmy otworzyć ją. Ja tą słomę ręcznie wrzucę. O, tutaj zostało troszkę belce tylko. Jak będę mógł tak kłaść, to ja sobie będę widełkami tu później podjeżdżał. Dobra, zobaczmy, jak teraz wygląda z tą słomą. Nie, nie ma słomy. Niestety nie da się takiej wysypać. Tam to jest za szerokie, po prostu mi się tu nie zmieści. I co biedny ja mam teraz zrobić? Jeszcze zawsze jakieś kurcze problemy muszą być, no. Spróbujmy chociaż kawałek wjechać. Ona nie wygląda, no, tutaj wygląda tak jakby... Aha, koła się nie mieszczą. Ale gdzieś mi tam przedtem kawałek złapało, ale już nie złapię. No i mamy problem. A czekajcie, od czego tamto jest? Ja wyjadę sobie dookoła tym. Objedziemy dookoła. Tu mamy mleko. Tu mamy gnojowicę. Tutaj prawdopodobnie woda. Dziwnie oznaczona, nie ma żadnego pojemnika, żeby nalać. Co to tutaj jest? Kurna, zawadziłem, no.
Nie, to nie jest. Jak ja mam im tu słomy dać? Nie mam pojęcia. Tutaj będę musiał płot uzupełnić, bo nie ma. Ale to później. Teraz kurde mam taki problem, że tu nie mieszczę się tym ustrojstwem. Wejdźmy sobie do zwierząt. Tym to na pewno nie wjadę, tym pewnie też nie. Kurczę, nie wiem jakie to jest duże. Ten albo ten. Ten jest mniejszy. No, mogę mieć duży problem, wam powiem. Dobra, kupię to. Wsiądźmy do tego ciągnika. Albo polecimy sobie po drugi ciągnik. Opsa. Dobra, jedziemy. No i chodzi też o to, żeby krowy były trochę dalej od gospodarstwa. Kurde, też się nie zmieści. Nie ma opcji, żeby mi to wlazło. Wiecie co? Jeszcze raz tak zrobimy. I wypożyczymy sobie tą. Ale wypożyczymy ją, żeby zobaczyć, jak ona wygląda wielkościowo.
Kurde jest. Nie, można spokojnie ją zwrócić. Dobra. Proszę, by wypożyczone zwrócić. Dobra, czekajcie, muszę ją podpiąć. I jedziemy. Tylko ta może być za wysoka znowu. Kurna, pobudowałem oborę, nie przemyślałem wysokości drzwi, no. I to musi mi dawać na prawo. Dobra. Muszę ją odczepić. I tą łyżkę położyć gdziekolwiek na razie. Tutaj mamy belę jedną. Oho, wyżej, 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 wyżej. Dobra. Spadła. Coś mi się tutaj kurnia. Dobra, wszystko mam.
No jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, dobra. Kabelki. Jedziemy. Pytanie za 100 punktów teraz, czy ja wjadę tym, czy ja się tym zmieszczę. Pytanie za 100 punktów, czy mi ciągnik z kabiną wejdzie. No wjechałem, ale nie mam wysyp słomy. A słomy brak. A nie, jest słoma, bo to jest to. To nie to pastwisko. To jest to. Kurde, dobra. Ale tak, to mi na pewno wiedzie, więc ja tamto sobie sprzedam. Dobra. Po mały ciągnik to zostawimy. Właściwie stąd odjedziemy kawałek. Odczepimy to tu. Przywieźmy TMR-u. Jedziemy. Ta jest jakby cichsza, mi się wydaje. Bo tyle co do napicia wody to już mają, a to trzeba im tu jedzenia jeszcze dać. Najciekawsze jest to, że w tym ciągniku bez kabiny jest cichszy, on jest cichszy niż ten z kabiną, kurnie.
Dobra, jedziemy. Trzeba wyciągnąć tego TMR-a. No i właśnie, problem polega na tym, że ja teraz będę miał problem tutaj, żeby go złapać. Jeszcze kawałek, no. Nie złapię go. Dobra. Weźmiemy chociaż to trochę małe. Zawieziemy. Tam to samemu robione było lepsze, kurde. Grunt żeśmy załadowali, to chociaż te krowy jeść dostaną. Tylko to będzie za wysokie. Z czym wjeżdżać, ale nie ma problemu, bo mamy tamten, co samemu zrobiłem. Znaczy zrobiłem, no żeśmy tam od Jarka Ogarka kupili. Zrobił dla nas. Ja mam i to Tomek też ma takie.
Dobra, jak to wygląda? No, nie ma tragedii. Już coś tam mają, z głodu nie zdechną. Także krowy przeprowadzone. Ja sobie tam to ogarnę, sprzedam. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, cześć!